Kiedy byłam nastolatką, brałam udział w egzorcyzmach. Poważnie. A jakiś czas temu dowiedziałam się, że o zgrozo, nie były one do końca legalne. Witajcie, mam na imię Natalia, a to jest kanał Paranormalia. To właśnie tutaj opowiadam Wam o magii, zjawiskach z pogranicza, różnych wierzeniach, legendach i niepokojących sprawach. W dzisiejszym odcinku wrócę do pewnego momentu mojego życia, do którego przyznam, że dosyć niechętnie powracam myślami, ponieważ jest ono <laughs> naprawdę bardzo, bardzo mroczne i nie skłamię, kiedy powiem, że naprawdę odbiło mocne piętno na mnie. De facto mój pierwszy odcinek na tym kanale dotykał tego właśnie tematu, no ale wtedy, jako że było to prawie dziesięć lat temu, byłam młodsza, bardziej naiwna, głupsza oczywiście. Wtedy jeszcze do głowy mi nie przyszło, że to, co wtedy przeżyłam, mogło być de facto czymś niezgodnym z naukami Kościoła, czymś bardzo mocno zagrażającym duchowo. Dzisiaj o wiele mądrzejsza, jeszcze raz przyjrzę się tej historii i opowiem Wam, czemu to było tak bardzo niebezpieczne. Jeżeli jesteście tutaj na moim kanale po raz pierwszy, to gorąco Was zachęcam do subskrybowania i włączenia powiadomień, żeby nie przegapić żadnego e, naszego spotkania z nieznanym. Słuchajcie, wszystko zaczęło się wtedy, kiedy przystępowałam do bierzmowania. Oczywiście <laughs> nie była to moja wola, świadoma decyzja, a raczej przykry wymóg, przynajmniej z początku. I moi drodzy, w czasie tych lekcji, spotkań przygotowujących do bierzmowania poznałam księdza. Od razu złapaliśmy wspólny język. Ja zawsze, od kiedy byłam dzieckiem, lubiłam rozmawiać na tematy wiary i duchowego sensu życia, a tamten ksiądz, z tego co pamiętam, był tym księdzem z powołania, takiego, wiecie, prawdziwego powołania. No cóż, <laughs> zwykle z ludźmi, którzy są oddani swojej wierze, bardzo dobrze się dogadywałam i dogaduję, bo tacy właśnie ludzie są bardzo otwarci na inne perspektywy i w przeciwieństwie do, do tych, którzy, nie wiem, są chociażby katolikami, ale wiecie, to dotyczy mm, każdego wyznania, takimi katolikami, bo, bo muszą, bo wypada, bo nie szukają, bo po prostu, bo są, bo im się nie chce szukać czegoś dalej. Ta duchowa, religijna strona dla nich jest, bo po prostu jest. No to właśnie w przeciwieństwie do takich ludzi, osoby z, powoła- z powołaniem są w stanie odpowiedzieć na pytania i sami dociekają punktu widzenia drugiej osoby. I tak właśnie zapamiętałam tego księdza, jako takiego bardzo oddanego swojej wierze, ale również otwartego na, na inne perspektywy. Więc z racji naszych rozmów na różne tematy i tego, że najpewniej zauważył, że duchowość bardzo mnie interesuje, co zresztą przez te lata za bardzo się nie zmieniło, Postanowił zaprosić mnie na czuwanie u pustelników. I moi drodzy, oczywiście naiwna ja pojechałam, myśląc, że zobaczę sobie, o, ciekawy kościółek, ciekawe wydarzenie. Absolutnie nikt y, nie uprzedził mnie, czego będę tam świadkiem. Z tego co pamiętam, jechaliśmy parę godzin, było bardzo zimno, bo to chyba w ogóle była zima. A to czuwanie miało miejsce w Czatachowie. Oprócz mnie z księdzem, który obejmował pieczę nad moim bierzmowaniem, jechała grupa kilku innych osób, wszyscy oczywiście byli starsi ode mnie. I co? Na miejscu było bardzo miło, pustelnicy częstowali nas własnoręcznie robionym kompotem, było tam bardzo dużo ludzi i doskonale pamiętam tę ekscytację, te rozmowy, zanim się wszystko zaczęło, że doświadczymy jakiegoś takiego mistycznego zstąpienia Ducha Świętego i że to takie niesamowite, wyzwalające uczucie. To, nie ukrywam, rozbudziło moją ciekawość i też wpadłam w taki stan ekscytacji, choć yy, <laughs> muszę przyznać, że byłam dość sceptycznie nastawiona do całej tej sytuacji i traktowałam to jako ciekawostkę. Ludzie wypełnili te pustelnie po brzegi, a ja stanęłam gdzieś na tyłach, z tego co pamiętam, a grupa, z którą przyjechałam, rozpierzchła się dosłownie po całym tym miejscu, także w efekcie stałam tam taka, wiecie, sobie sama pozostawiona, bardzo samotna, wokół byli totalnie dla mnie obcy ludzie. No i zaczęła się msza. Ksiądz, o ile można tego człowieka tak jeszcze nazwać, przepraszam, nie jestem pewna, więc pozostanę przy tej właśnie formie księdza. A więc ksiądz zaczął nam wszystkim mówić o istocie Ducha Świętego, o tym, że On przez nas przenika, że może do nas przychodzić pod różnymi postaciami, że przychodzi do nas w postaci batoników, cukierków, które powinniśmy brać całymi garściami, objadać się nimi, tymi słodyczami Ducha Świętego, oczywiście w cudzysłowie. Nie pamiętam już, czy opowiadałam Wam w tym, o tym w tym pierwszym odcinku na moim kanale, więc <laughs> no nie śmiejcie się, brzmi to absurdalnie, wiem, wiem, ale słuchajcie, rozumiem tę metaforę, co ten ksiądz próbował przekazać, żeby otworzyli się na to, co zaraz ma się zadziać. Wiadomo, że humorem, jakimś takim lekkim luzem, dystansem, wyobraźnią o wiele łatwiej dojść do ludzi, do ich dusz, otworzyć ich duchowo, niż jakimiś wielogodzinnymi kazaniami. Niewątpliwie ksiądz, który to prowadził, miał olbrzymią charyzmę i wiedział, jak tych ludzi otworzyć na to, co ma się wydarzyć. No i teraz najgorsze, <laughs> naprawdę nie lubię do tego wracać i mam wrażenie, że jakoś to wyparło Z pamięci lub zamknęłam gdzieś w jakiejś szufladce w mojej głowie i ta szufladka jest bardzo zakurzona, pełna pajęczyn, w ogóle, w ogóle nieotwierana. Moi drodzy, w pewnym momencie, kiedy ten ksiądz mówił o tym, żeby opychać się cukierkami Ducha Świętego, nagle usłyszałam z bodaj lewej strony warczenie, ale takie maksymalne, obrzydliwe, gardłowe, przeplatające się z mruczeniem i innymi okropnymi gardłowymi odgłosami rodem jak z jakichś horrorów. Wtem ktoś upadł na podłogę i leżał nieruchomo. Ktoś inny upadł i zaczął mieć drgawki, zupełnie tak jak w jakimś ataku epilepsji. Ale chyba jeszcze bardziej niepokojące były osoby, które zaczynały jakoś dziwnie się wyginać, krzyczeć, śmiać się również bardzo, bardzo głośno. Byli też tacy, którzy krzyczeli, że zjedli wszystkie cukierki od Ducha Świętego i że czują, czują tego ducha w sobie. Chaos. Słuchajcie, to był totalny, demoniczny chaos, który zostaje w człowieku wrażenie, to wspomnienie już chyba na zawsze. Było bardzo głośno. Histeryczny płacz mieszał się z histerycznym śmiechem, warczenie z pomrukami i innymi dziwnymi krzykami. Osoby, w które miał rzekomo wejść Duch Święty, stały ramię w ramię z osobami, które najprawdopodobniej były zniewolone, czy nawet opętane. I to, co zadziało się na tej mszy, zadziałało na nich taki trigger do uwolnienia tego, co mają w sobie. Doskonale zapamiętałam jedną kobietę dla mnie zupełnie obcą, stała może metr ode mnie, nagle obróciła się w moją stronę, patrzyła mi w oczy, śmiała się <laughs> bardzo niepokojąco, no strasznie wręcz, i mimo tego, że było bardzo głośno, tak jak wspominałam, panował tam totalny chaos, to przysięgam, że słyszałam jakby w niej, jakby z jej środka wychodził taki odgłos bulgotania i charczenia. Jakby kiedy nasze spojrzenia się spotkały, mój zmysł słuchu sfokusował się na, tylko na tę kobietę i jak to sobie wspominam po latach, to pamiętam, że to uczucie tego wzroku tej kobiety, kiedy miała ten atak, no nie wiem jak to najlepiej określić, pamiętam, że to były jej oczy, jakby jej oczy w sensie fizycznym, ale czy to ona się we mnie wpatrywała? Czy może patrzyłam w oczy jakiejś zupełnie innej istocie, która po prostu patrzyła na mnie przez nią? Przyznam, że to spojrzenie mnie bardzo długo prześladowało. Poza tym y, osób rzekomo zniewolonych, mówiących dziwnymi językami, charczących, przeklinających było całkiem sporo i były one przenoszone do innego pomieszczenia za zamkniętymi drzwiami, za których co jakiś czas było słychać różne okropne, oh, okropne wrzaski. Pod koniec, jak to klasycznie na mszy bywa, przyszedł czas na przyjęcie komunii. Doskonale pamiętam, że nie chciałam w ogóle ustawiać się do niej, do niej w kolejce za tymi wszystkimi ludźmi, którzy zachowywali się w tak nieobliczalny sposób. Jednak ksiądz, który mnie tam zaprosił, powiedział mi wtedy, że dla własnego dobra, po tym wszystkim, czego tam doświadczyłam, czego byłam świadkiem, powinnam tę komunię przyjąć. Na tym <laughs> zakończyła się ta msza.
Ludzie jakby <laughs> nigdy nic wtedy rozmawiali, śmiali się. Osoby, które jeszcze chwilę temu wiły się na podłodze, zachowywały się tak nieobliczalnie, tak strasznie, uspokoiły się i zachowywały się <laughs> zupełnie, całkowicie normalnie. Ja powiem wam szczerze, byłam na maksa roztrzęsiona. W ogóle jak sobie teraz o tym myślę, będąc już mamą, to po prostu nie mogę uwierzyć, że moi rodzice zgodzili się, a nawet zachęcali mnie, żebym tam pojechała. Ja w życiu, w życiu nie pozwoliłabym moim dzieciom brać udziału w czymś takim, ani w ogóle nie pozwoliłabym jechać z nimi gdziekolwiek z innymi ludźmi, starszymi i obcymi yy, dla mnie. Tym bardziej nie pozwoliłabym im uczestniczyć w takich wydarzeniach yy, w obliczu nowych faktów, yy, które wyszło o tego typu miejscach i takich właśnie zgromadzeniach, takich właśnie wydarzeniach. Yy, Zaraz do tego yy, przejdę. Słuchajcie, uważam, że byłam stanowczo za młoda, żeby doświadczyć takich rzeczy. Ba, <laughs> z pewnością dziewięćdziesiąt procent, jak nie więcej, oglądających ten film w życiu nie miało styczności z takimi sytuacjami. I ja wtedy, co się dziwić, po prostu zalałam się łzami. Doskonale pamiętam, że zadzwoniłam do mojej przyjaciółki po wszystkim i jej wszystko opowiedziałam. A ona była bardzo wierzącą katoliczką wtedy. I po tym, co jej, co jej opowiedziałam przez telefon, <laughs> odpowiedziała mi, że no przecież w takich filmach czy w takich horrorach takie rzeczy to normalna sprawa. A ja jej odpowiedziałam, laska, no ja nie oglądałam żadnego filmu, to się działo naprawdę. No to jak to usłyszała, w ogóle nie była w stanie pojąć, że byłam świadkiem takich rzeczy. A to ona była tą wierzącą, ja byłam tą sceptyczną. Tak, wtedy do domu wróciłam zmieniona. Zostawiłam tę beztroską Natalkę, tę beztroską część mnie i z perspektywy czasu powiem wam, że wtedy paradoksalnie powinien dotknąć mnie Duch Święty, a ja czułam się tak, jakbym dotknęła najprawdziwszego mroku. Po tym wydarzeniu brałam udział w jeszcze jednym evencie, <laughs> że tak powiem, który działał na podobnych zasadach, a który miał miejsce w Bielsku Białej. Ksiądz od bierzmowania bardzo mnie namawiał, ponieważ miał tam pojawić się jakiś ksiądz z Brazylii i wiecie, jak mogłam odmówić, jak mogłam to przegapić, prawda? Tam akurat ludzie modlili się i długo trzymali za ręce. Ja oczywiście również trzymałam tych ludzi stojących obok mnie za dłonie i wiecie, stałam sobie między jedną osobą, która przeklinała i warczała, i między drugą osobą, która mogła płakać czy histerycznie się śmiać. Natomiast było to zorganizowane w o wiele większym kompleksie, w, było o wiele więcej, o wiele więcej ludzi, o wiele więcej przestrzeni i mimo że e, tych powiedzmy demonicznych, strasznych incydentów typu jakieś dziecko upadło i zaczęło przeklinać, wić się i tak dalej, no to wszystko było rozproszone na większym terenie i co za tym idzie, nie tak blisko mnie i nie czułam, żeby miało mnie, y, miało to na mnie jakieś takie bezpośrednie oddziaływanie, tak jak wtedy, kiedy y, doświadczyłam tego kontaktu wzrokowego Z tą kobietą w tej pustelni. Słuchajcie, ja byłam tak przerażona, że po prostu wyszłam stamtąd i na moje szczęście działo się to na otwartym terenie, gdzie mogłam sobie pospacerować. Spacerowałam, siedziałam e, godzinami na łące, aż to wszystko, to całe czuwanie dobiegnie końca. To był ostatni raz, kiedy brałam udział w tego typu czuwaniach. Temu księdzu, który mnie tam zaprosił, powiedziałam, że nie mogę z nim jeździć. Te dwa razy to i tak było za dużo. W ogóle dlaczego ja się zgodziłam na ten drugi raz, do teraz tego nie rozumiem. Ale powiedziałam mu, że nie mogę z nim absolutnie tam jeździć, że nie chcę w tym brać udziału. Przyznał, że nie wiedział, że będą się tam działy tak straszne rzeczy. No to <laughs> jakby to powiedzieć, no mógł się dowiedzieć, prawda? <laughs> Wspominałam już, że po tym pierwszym czuwaniu w pustelni poczułam się tak, jakby dotknął mnie mrok. I nie mówiłam wam tego wcześniej, być może, być może się wstydziłam tak bardzo otworzyć, ale to właśnie od tamtego momentu zaczęłam doświadczać bardzo dużego strachu przed ciemnością. Byłam nastolatką, wiecie, banie się ciemności mając piętnaście czy szesnaście lat to jest ogromny wstyd. Nietzsche napisał pewien aforyzm: kiedy wpatrujesz się w otchłań, otchłań wpatruje się w ciebie. No właśnie, ja długo czułam się tak, że kiedy spoglądałam w ciemność, czy to będąc sama na ulicy, w domu, gdziekolwiek, naprawdę czułam na sobie czyjeś spojrzenie. Czułam, że ta ciemność tak gęstnieje. To absolutnie, absolutnie nie było normalne. Bałam się wychodzić z domu sama, nie czytałam absolutnie żadnych książek w tematyce horroru, nie oglądałam tego typu filmów. Wtedy też zaczęły się u mnie bezdechy nocne i paraliże senne, których de facto do dziś doświadczam. I spokojnie, ciemności się już nie boję, horrory uwielbiam. Poza tym mogę z całkowitą powagą stwierdzić, że stałam się mistrzem w radzeniu sobie z tym uczuciem, kiedy umysł się budzi, ciało śpi, nie można oddychać, jednocześnie nawiedzają nas jakieś koszmary. Do perfekcji opanowałam metody wychodzenia z tego stanu, więc powiem Wam, że na pewno te wydarzenia miały na mnie wpływ i na pewno nie był on pozytywny. Tym bardziej, że ja jestem wrażliwa na różne rzeczy y, duchowe, więc bardzo mnie to zastanawia, jak w miejscu, gdzie mamy poczuć pewną świętość, można poczuć taki mrok. Słuchajcie, pod tym moim pierwszym filmem brałam udział w egzorcyzmach. Pojawiły się pytania, czemu nie jestem katoliczką? Ba swego czasu, kiedy opowiadałam tę historię, dostawałam takie pytania podsycane argumentem, że jakby ktoś czegoś takiego podobnego doświadczył, no to już szedłby na kolanach do Częstochowy, brałby udział w każdej pielgrzymce i byłby na maksa, na maksa y, oddany swojej wierze. Szczerze mówiąc, miałam po tych sytuacjach epizod, że wszędzie chodziłam z różańcem, tego też wcześniej chyba nigdzie nie mówiłam. Miałam taki drewniany, kolorowy różaniec Ach, i dosłownie Po każ- na każdej przerwie w szkole siadałam i się modliłam. Żyłam w takim duchowym, permanentnym strachu. I te prawie dziesięć lat temu chyba nie potrafiłam odpowiedzieć na to pytanie, czemu nie jestem katoliczką, mimo że widziałam to, co widziałam. Dziś mogę powiedzieć, że chyba nigdy nie chciałam, żeby fundamentem mojej duchowej ścieżki, jakiejś mojej wiary był strach przed czymkolwiek, a tym bardziej strach przed ciemnością. W pewnym momencie zaczęłam się też zastanawiać, czy tam, w tych miejscach, w których brałam udział w czuwaniach, w tych, w tych pustelniach i drugim evencie, rzeczywiście było coś dobrego. Był tam ten Duch Święty, a może coś zupełnie innego. Nie dawało mi to spokoju i parę lat temu szukałam informacji na ten temat i nieźle się zaskoczyłam. Zaczęły docierać do mnie informacje, że czuwania i egzorcyzmy, w których uczestniczyłam w Czatachowie, mogły być, mówiąc wprost, nie do końca mm, legalne, nie do końca dozwolone. Pustelnia funkcjonowała przez lata jako miejsce, w którym zbierały się tłumy ludzi spragnionych uzdrowień, intensywnych przeżyć duchowych i właśnie egzorcyzmów, jakichś objawień. Prowadził je pewien ksiądz. Dziś on jest zresztą suspendowany przez biskupa, co oznacza, że ma on zakaz sprawowania sakramentów, jednak wciąż odprawia on na własną rękę msze i modlitwy wstawiennicze. Ta sytuacja z, z punktu oficjalnego y, widzenia Kościoła katolickiego jest jak tykająca bomba. Kapłan działa bez zgody biskupa, ignoruje decyzji Watykanu i kurii, a jednocześnie gromadzi wokół siebie wiernych, którzy traktują go jak jakieś takie naprawdę charyzmatyczne guru. I możecie teraz zapytać, co w tym niepokojącego? Cóż, głowy kościelne zaznaczają, że miejsca y, takie jak tego typu pustelnie mogą przypominać wręcz sekty. Po pierwsze, hierarchowie nie mają kontroli nad tym, co dokładnie tam się dzieje, kto przychodzi, jak przeprowadzane są egzorcyzmy, kto przyjmuje sakramenty, kto je y, jakby daje, kto ich udziela, jak wyglądają tamtejsze praktyki, czy są w ogóle zgodne ze sztuką. Po drugie, wierni przyjeżdżają z całej Polski, a czasem nawet z zagranicy, często skuszeni wizją tych wszystkich cudownych przeżyć, spektakularnych wizji, czy właśnie tego, co Wam opowiadałam wcześniej, tego, co ja widziałam. Opowiadają później historię o tym, jak ludzie krzyczą, padają na podłogę, wyrzucają z siebie demony i doznają rzekomych, takich, wiecie, ekstatycznych doświadczeń. Podobnie zresztą właśnie jak te, które, no, których byłam świadkiem. Po trzecie, jest sporo relacji mówiących, że część tych rytuałów wiąże się z pewnymi nadużyciami. Czuje się przymuszony do poddania egzorcyzmom, ktoś inny trafia na zaplecze, gdzie jest poddawany jakimś rytuałom. Kto, kto to w ogóle kontroluje, jak nie Kościół, jak ktoś z góry, kto powinien mieć nad tym pieczę, skoro Tam to miejsce powinno być w jakichś konkretnych strukturach. W moim przypadku, a miałam z tym styczność jako gówniara <laughs> i przepraszam za kolokwializm, ale inaczej tego nie nazwę, nie miałam wtedy pojęcia, że cokolwiek może być niezgodne z prawem kościelnym. A wiecie, no możemy mieć na ten temat różne poglądy, na temat tego, jak pewne rzeczy w kościele funkcjonują, jak on działa jako instytucja, jednak właśnie takie miejsca, jeśli uznają się za katolickie, no to są pod tym prawem kościelnym i powinny go chyba przestrzegać, prawda? Szczególnie kiedy dzieją się tam takie bądź co bądź straszne i niepokojące rzeczy. Dla mnie to był szok, a dopiero po latach okazało się, że biskup i, i kuria de facto od lat wzywali owego księdza, który sprawuje pieczę nad miejscem do posłuszeństwa, zarzucając mu na przykład samowolne odprawianie publicznych egzorcyzmów, yy, nielegalne praktyki liturgiczne i wprowadzanie wiernych w błąd. Ja też osobiście spotkałam się z, z opiniami, że ludzie po prostu źle czuli się po byciu, po przeżywaniu tego typu tego typu y, wydarzeń. Dziś docierają do nas również informacje, że władze kościelne oficjalnie odcinają się od tego typu ośrodków, nazywają je niekatolickimi i ostrzegają wiernych, że liturgie tam sprawowane są nieważne, a nawet niebezpieczne. I właśnie o to chodzi z tego typu miejscami. Z jednej strony ludzie wierzą, że to wyjątkowe miejsce łaski, a z drugiej od dłuższego już czasu biskup i Watykan utrzymują, że działają tam siły wyjęte spod kościelnej kontroli, a całość ma znamiona czegoś, co niektórzy określają mianem sekty. To nie są moje słowa, to jedynie, jedynie je przytaczam, przytaczam wypowiedzi, z którymi, z którymi się spotkałam. Źródła oczywiście zostawiam w opisie. Jestem e, o wiele <laughs> bardziej świadoma duchowo niż kiedy byłam nastolatką i wiem, jak niebezpieczne są takie działania, które nie mają de facto żadnego porządku. Czy mając styczność z takimi zjawiskami, jakie miały tam miejsce, byliśmy jakkolwiek duchowo chronieni przed oglądaniem filmów z egzorcyzmów, czy nawet słuchaniem, przed słuchaniem taśm Anneliese Michel? Poleca się zastosowanie jakiejś ochrony w zależności od tego, w co wierzymy, a tam byli ludzie, dzieci, ja byłam wtedy dzieciakiem, bo wtedy ile, ile miałam lat? piętnaście? Nie byliśmy tam wystawieni jak takie, wiecie, baranki na pastwisku, bo czuję, że tak właśnie mogło być. Co o tym myślicie? A może ktoś z Was brał udział w podobnym wydarzeniu? Podzielcie się Waszymi przemyśleniami i przeżyciami w komentarzach. Chciałabym, żeby ten film był swego rodzaju przestrogą. Uważajcie proszę na takie rzeczy.
<laughs> Zastanówcie się dwa razy, zanim weźmiecie udział w tego typu wydarzeniach, już nawet niezależnie od wiary, bo i w wierzeniach pogańskich, w czarostwie też są różnego typu rytuały, których można srogo, srogo żałować. Jeżeli film się Wam podobał, proszę o kciuka do góry, komentarz, nawet zwykła emotka bardzo pomaga w szerzeniu się filmu dalej, udostępnienia znajomym na Instagramie, gdzie tylko macie ochotę, będę bardzo, bardzo wdzięczna oraz oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału. A jeśli szukacie paranormalnych wrażeń, polecam lekturę mojej książki Paranormalia – prawdziwe historie o nadprzyrodzonych doświadczeniach. Jest to zbiór historii, które wydarzyły się naprawdę wraz z moją próbą ich wyjaśnienia. Link do książki zostawiam w opisie i już się z Wami żegnam. Do zobaczenia już niedługo.
Paranormalia, gdzie magia trwa. Gwiazdy prowadzą przez mroki czas. Zaklęcie krąży w eterze dni. Odkryj swą moc, uwierz w sny.